Szanowni Państwo, znajdujemy się w nowej sali terapeutycznej Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Szydłowcu. Panie dyrektorze, Pani Marleno, cóż to jest za sala? Powiedzcie coś więcej o tym miejscu.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w naszych dwóch nowych salach terapeutycznych. Są to sale przeznaczone dla naszych dzieci ze szkół specjalnych, dlatego się cieszymy, że mogliśmy wzbogacić naszą bazę dydaktyczną. Tutaj serdeczne podziękowania przede wszystkim dla organu prowadzącego, który pomógł nam doposażyć tą pracownię oraz również dla nauczycieli, którzy byli bardzo zaangażowani. Od strony tutaj technicznej i fachowej to bardziej może poproszę panią Marlenę oraz innych nauczycieli, którzy mają uprawnienia do prowadzenia zajęć w tej pracowni, na czym to polega, dla jakich dzieciaczków jest przeznaczona, a przede wszystkim sugerowaliśmy się tym, że dzieci, które przychodziły do naszych szkół specjalnych, posiadają orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego i oczywiście zalecenia, które są wydane przez poradnię psychologiczną, pedagogiczną i to był jakby dla nas taki bodziec motywujący, bo coraz więcej tych dzieciaków potrzebuje właśnie takiej terapii zmysłu poprzez dotyk, dźwięk, zapach, węch. Także bardzo się cieszymy, że mogliśmy taką pracownię tutaj stworzyć dla naszych dzieci i młodzieży.
Mhm. Pani Marleno, tak więc dla kogo i na czym to wszystko polega?
No przede wszystkim dla naszych uczniów, tak? Wszystko dla naszych dzieci. Mamy się czym pochwalić, bo takiej sali, jeżeli chodzi o województwo świętokrzyskie, mazowieckie, nie ma. U nas jest jedyna sala takiej wielkości, są połączone dwie sale. Sala sensoryczna terapii C i sala doświadczania świata z terapią światła. W związku z otwarciem naszej sali dla naszych uczniów chcielibyśmy wszystkich zaprosić na dni otwarte i z rozpoczęciem roku szkolnego zapraszamy do naszej szkoły.
Szanowni Państwo, sala robi olbrzymie wrażenie. Wam gratuluję i niech ta sala spełnia swoją funkcję jak najlepiej i jak najdłużej.
Tak, chciałbym jeszcze tylko dopowiedzieć, że jeżeli będą dni otwarte zaplanowane, będziemy zapraszać wszystkich uczniów szkół podstawowych, którzy będą sobie mogli na tej sali poprzebywać, poćwiczyć, zrelaksować się.
Okej.
Także serdecznie zapraszamy, a o terminie poinformujemy w odpowiednim komunikacie. Także bardzo dziękujemy.